Witam Państwa bardzo serdecznie. Ewelina Zych-Myłek, Fundacja Instytut Świadomości. Jesteśmy na pierwszej debacie Media Świadome Kardiologii. Moim gościem jest pani redaktor Marta Markiewicz, Co w Zdrowiu? Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani redaktor, chciałam zapytać o porażki i sukcesy komunikacyjne polskiej kardiologii, jeśli chodzi o najgłośniejsze tematy, czy też programy promowane przez znanych, znanych lekarzy. Mam na myśli koordynowaną opiekę nad pacjentem z niewydolnością serca i właśnie hipercholesterolemię, hipercholesterolemię rodzinną. Mówiono o tym dużo, w mediach było o tym mnóstwo informacji, a jednak jak wiemy z debaty, ani jeden program, ani drugi nie zaistniał ani w przestrzeni systemowej, ani do końca jako możliwość leczenia dla pacjentów. Dlaczego?
Myślę, że nie jest to porażka środowiska kardiologów jako środowiska lekarzy. Myślę, że tutaj kardiolodzy padli trochę ofiarą propagandy sukcesu, jaką próbowało, próbowały, próbowali realizować decydenci, czy politycy, czy też osoby związane z najważniejszymi instytucjami, które obiecywały pacjentom i także środowisku kardiologicznemu wdrożenie pewnych rozwiązań. No i jak się okazuje, po tych kilku miesiącach, kilkunastu miesiącach nic z tego, z tych zapowiedzi tak naprawdę nie weszło w życie. Nie jest to pierwszy przypadek i kardiologia nie jest odosobniona, jeśli chodzi o tego typu sytuacje, bo w wielu innych obszarach breast cancer unity, czy, czy opieka farmaceutyczna świadczona dla, dla pacjentów przez aptekarzy, to też tematy, pilotaże, które tak naprawdę nie zostały w pełni uruchomione albo zostały, nie zostały w ogóle uruchomione, więc to nie rozważałabym tego w kategoriach porażki środowiska kardiologicznego. Natomiast myślę, że kardiolodzy zdecydowanie powinni poprzez media, poprzez kontakt z dziennikarzami, czy specjalistycznymi, czy także przez kontakt z dziennikarzami mediów ogólnych, ogólnopolskich, próbowali apelować także do Ministerstwa Zdrowia czy, czy innych decydentów o to, aby te pewne rozwiązania były wdrażane, sygnalizować dziennikarzom, że sytuacja nie jest, że tak powiem, rozwiązana do, do końca i pacjenci nadal odbijają się tak jakby od drzwi, nie otrzymując tej pomocy w ramach zaplanowanego, zaplanowanej opieki koordynowanej. I także próbować właśnie przez media sygnalizować to też swoje zniecierpliwienie, no bo mm, myślę, że, że lekarze i, i eksperci są najlepszymi e, informatorami e, także dziennikarzy.
Jeśli chodzi o właśnie te dwa programy, o których wspomniałam, czyli KONS i hipercholesterolemię rodzinną, początkowo wydawało się, że być może na niewydolność serca, ponieważ choruje milion Polaków i jest to właściwie ogromny problem w Polsce, ale też i ogromny koszt dla systemu. Być może, być może dlatego decydenci nie pociągnęli tego tematu, bo po prostu nie było w budżecie określonych pieniędzy, ale jednocześnie nie pociągnęli tematu hipercholesterolemii rodzinnej, która już jest chorobą rzadką w kardiologii. Zostało do niej zakwalifikowane tylko nieliczni pacjenci, a obiecane rozszerzenie kryteriów też nie, nie weszło w życie. W jaki sposób, czy to jest dobrze widziane przez dziennikarza, żeby lekarz poprosił, po prostu poprosił dziennikarza, tak jak pani powiedziała, nie tylko informował, ale też poprosił o wsparcie, żeby to państwo zaczęli właśnie pytać, dopytywać decydentów, bo tak jak wspomnieli profesorowie na debacie, często ich pytania pozostają bez odpowiedzi, czy też są rozkładane w czasie, jednak na państwa pytania decydenci reagują szybciej.
Myślę, że zdecydowanie tak. Lekarze na pewno nie powinni mieć obaw, jeśli chodzi o kontakt z dziennikarzami. Przynajmniej ja mam taką zasadę, że jeśli umówię się z kimś, że rozmawiamy bez nagrywania i z tego nie powstanie żaden materiał, tylko jest to rozmowa, która ma poszerzyć moją wiedzę, to ja bardzo sobie cenię takie rozmowy, bo jest to, krótko mówiąc, inwestycja w moją wiedzę, którą, krótko mówiąc, później w przyszłości, w odpowiednim momencie będę w stanie wykorzystać, tak? Więc myślę, że zdecydowanie kardiolodzy nie powinni się obawiać kontaktu z dziennikarzami. Często, mm, często spotykamy się, że z tak, my dziennikarze spotykamy się z, takim, z taką opinią, że no po każdej rozmowie powstaje e, materiał. To tak nie jest. Bardzo często zdarza się nam, że rozmawiamy przez piętnaście dwadzieścia minut, jakiś profesor jedzie do domu, czy, czy jeździ między placówką a, a, a swoim gabinetem. Poświęca nam tą chwilę w samochodzie, żeby powiedzieć, jaka jest sytuacja w danym obszarze. I to są bardzo cenne rozmowy. Nie zawsze rzeczywiście powstają po tym materiały, ale bardzo często jest to dla nas inspiracja do tego, by, krótko mówiąc, zadać pytanie Ministerstwu Zdrowia.
Bardzo dziękuję. Moim gościem była pani redaktor Marta Markiewicz, Co w Zdrowiu. Jesteśmy na pierwszej debacie Media Świadome Kardiologii. Ewelina Zych-Myłek, Fundacja Instytut Świadomości. Zapraszam na kolejne rozmowy. Dziękuję.
Dziękuję pięknie.